The main purpose of organizing such conferences and participating in such conferences is to share ideas, to share knowledge, and knowledge becomes wisdom once it is applied on a practical level. So it is important to keep on sharing experiences and keep on sharing views of development in this field of creating new entrepreneurship and growth companies in the world.
To już piąta edycja wydarzenia przygotowanego przez Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego, skupiająca się na temacie innowacji i rozwoju przedsiębiorczości. Spotkanie nasze jest jednocześnie elementem otwierającym Małopolski Festiwal Innowacji 2012.
Innowacja jest to zmiana, która kreuje lub dodaje nową wartość. Ta wartość z kolei implikuje przewagę konkurencyjną, jaką zdobywamy w różnych dziedzinach życia, w tym i w gospodarce. No i jeszcze jeden atrybut tu i teraz, czyli tutaj, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy, gdzie pracujemy i teraz, czyli w teraźniejszości, a co najwyżej w bliskiej przyszłości, ale w perspektywie również kilku czy kilkunastu lat.
Unia Europejska, wbrew temu, co się powszechnie słyszy w telewizji, jest wciąż potęgą gospodarczą. Ona jest potęgą gospodarczą, być może starą, ale jednak jest, z dużym potencjałem innowacyjnym i jako taka stanowi trzon gospodarczy świata. Natomiast maleje udział Unii Europejskiej w światowym wkładzie w inwestycje badawczo-rozwojowe, ze względu na to, że świat się globalizuje, świat się rozwija, kraje jak Chiny, Indie, Brazylia inwestują coraz więcej i trochę tego ciastka zabierają. A przed Unią Europejską istnieją konkretne wyzwania cywilizacyjne, takie jak bezpieczeństwo energetyczne, jak niedobór zasobów, jak starzejące się społeczeństwo, jak brak wody, jak ograniczanie odpadów, jakość żywności, czysty transport, wymiana informacji i zmiana klimatu.
Wszyscy doskonale sobie zdajemy sprawę, że nie jesteśmy w stanie zaplanować innowacji ani rynku. Jednak, ale działania jednak promujące, działania wyprzedzające, działania wspierające muszą być i zdecydowanie chyba, tak jak wszyscy tu jestem na tak. Musimy określać swoje priorytety i obszary, które z jakimś tam prawdopodobieństwem zakładają, że ta sytuacja jest jednak wieloparametrowa, mówię, sytuacji rynkowej, mieć możliwość działania celowego, więc RSI, czy jak pani profesor powiedziała, nie inteligentna, tylko przemyślana strategia musi i specjalizacja musi istnieć.
Tymi ostatnimi promotorami czy wprowadzającymi innowacje na rynek są przedsiębiorcy. Ale te innowacje zmieniające, czyli te kroki milowe w zmianach, są bardzo często kreowane na uczelniach. Jeżeli nawet ilościowo jest to mniej, to bardzo często jakościowo jest to więcej. Tak? I teraz z czym my się borykamy, co my widzimy? Otóż po pierwsze, spora część przedsiębiorców boi się innowacji. Powtórzę, spora część przedsiębiorców boi się innowacji. A dlaczego? Dlatego, że widzi pozycję kosztów, a nie widzi pozycji korzyści.
This conference for me, and I hope this will be the vice versa to the participants, for me it has opened an understanding of how different the regions within the European Union are. I had previous knowledge about Warsaw, the area of telecommunications industry in Poland, but now I'm starting to understand the depth of the scientific research that is put into the field of DNA. So we would need to look into the future and more actively actually map what strong points and what strongholds are there, where is telecommunications, where is DNA research, and in order to be more efficiently able to work and collaborate into the future, not developing the same thing or the same products or doing the same research in different places in Europe.